Jeb.
Budowali smołka.
A tu my.
Czas, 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 panowie. Mało czasu. Czas, czas, czas.
Będzie po ławce.
Będzie wejście jeszcze.
Brawo.
4 na 3, pany!
Kurwa Maciek.
Czas wbijać do nich. Brawo, ojciec.
Smoke. Ja pierdolę, wybuchłem.
Ja jer... A ja miałem 9. Mam.
Odjebało mi dupę.
Syn! Niszcz ich!
10 sekund.
Pierdalam.
Oj chuj.
Tutaj na kolanku, po lewo.
Wcześniej.
Musiał tu stać.
Kurwa, goni mnie!
Celuj się.
Ej, matko milejska.
85 mu dałem. Kurwą jebanem.
Ty młoda świnia się zajmie.
Trafiłem go w stópkę. <sighs> No i chuj.
Oj.
Raszujemy shorta, raszujemy, jeszcze tego nie robiliśmy.
<laughs> I jeszcze tak się nie wyjebaliśmy.
Wuja, pizda ogień.
Dajcie smoka, dajcie smoka. Na papier jakiś smok później.
Mam klapcynki, synek ma klapcynki.
Możemy też rzucić wszędzie smoka i przebiec do przodu.
Ale raczej shorta czy papier?
Zobaczymy.
Tak.
To jest jedno i to samo.
Shorta, shorta, shorta! Wuja, morduj ich!
Aj, chuj.
Ja się spalił.
Jeszcze autokampę. Ej, zaraz.
Daj kurwo mać.
Wuja się spalił? A, nie.
No cię, to jaki proces myślowy pomyślał, że dobrze będzie wyjść <laughs> pod tę autokampę.
Kurwa, smoki wszędzie, myślisz, że to widać, kurwa.
Zapomnieliśmy obchodzić dnia dzisiaj. 11 lat, jak wuja pierdolnął za skauta.
A, naprawdę?
Trzeba wrzucić na konwę.
Filipka, no.
11.
Trzeba wrzucić na konf.
Ja pierdolę. Ten czas
Okna, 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 okna.
Chociaż honorową, no.
Chuj w dupę.
<laughs> Wuja, honorowego chuja chcesz?
Brawo, Kobalt.
Kobalski.
Papier zygzak, papier zygzak.
Zygzak.
Wujuś!
Zygzak.
No nie, no jaki debil ze mnie.
<laughs> Okej.
True, true. <laughs>
Okej. Kurwo, ty. Tam famas leży wuj.
No.
Nie, M4, o kurwa.
Poczekaj trochę, wiesz, matka, poczekaj, jak ten smok spadnie, będzie dobrze.
Przeładuj, przeładuj,
Do lewej, do lewej, uważaj.
Wiem, wiem.
przeładuj.
Do lewej, matka.
Dolewaj, dolewaj.
Czeluje. Dostał. To jest po skaucie ta autokampa.
No.
O, nara Kowal.
Bye, bye. Obsmażyli mnie.
No jak mi zajebał w banie.
Ale łeb. I teraz też dostaniesz. Bo on nie będzie patrzył, czy tu stoisz, czy nie, tylko strzeli.
Wiem.
Ale to jest ten dzień, kiedy synek robi triple killa. Dajesz, synu.
Była głowa.
Możemy przestaniemy tak mówić, że to jest jego dzień, bo później to zawsze umiera za chwilę.
Synek, kurwa ma.
Kurwa, tylko ty tak pierdolisz.
Synu, nie mów tak.
Pierwszy raz to słyszałem.
Ej. Kurwa, wuja.
Jeszcze raz. Kurwa, już myślałem, że koniec.
Runda o honor.
Właśnie, bo jeszcze honoru nie zdobyliśmy.
O chuj to tu.
Teraz honor dopiero. Wtedy to było o zwycięstwo, teraz o honor.
Kowal, masz tam, ta jest lepsza.
A patrzcie, kurwa, teraz
Nie, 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 nie lubię, nie lubię, nienawidzę.
O ty chuju!
Uwierz mi.
Bracia S.
Ona jest z napisem POSTTEAM.
Bracia S.
Gardzisz?
No nienawidzę tej emki.
Gaudzisz?
tej Enki z napisem nie ma akurat.
Nie urzekła mnie.
Wszystkie reszta może być, ale ta jest, kurwa.
Nie urzekła mnie.
<laughs> Po lewej jest, po lewej jest.
Nie wiem, po głowie, po głowie.
Po lewej jest. Chuj. A tu wyskoczy przez ten smok. Nie, spierdala chyba. Ja pierdolę, wyjdzie jak nic.
Znajdujcie papier, jak macie. 90 mniej.
Tam jak nie wuja jest ten papier?
No, fajnie.
Auto szmata, ojciec daleko po prawo.
A, ja to się już umarłem tutaj. Synek, masz szansę na ojca jeszcze. To jest ten dzień.
Matka zaraz flaga zdobędzie.
Synek, to nie jest ten dzień.
<laughs> Tylko
<laughs>
Widziałeś, co mi to
ty tak pierdolisz.
Widziałem.
Ja pierdolę.
Nie wiem skąd nawet. Tak, matka. Bardzo ładny POSTTEAM.
Ech. No, kreatywne nawet.
O kurwa.
Dawaj z nożem wszystkich zapierdol.
Ej.
Idzie, bo cień było widać. Pośpiesz się, bo z prawej idą. Nie było honoru.
Nie no było 90 mniej, no było. O.
44.
Ja nie robiłem.
41.
To jaka mapa teraz?